Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Pure Farming dwa tysiące osiemnaście. A w dzisiejszym odcinku mm, będę y, robił akcję z koszeniem trawy i zgrabianiem. A prasowanie tutaj, bo już odstawiłem Deutz-Fahra też z prasą, będzie raczej w następnym odcinku. A w dzisiejszym będę y, kosił oto tutaj kosiarką marki Akpil i zgrabiał to zgrabiarką marki Akpil. I do koszenia wykorzystam Lindnera Geotraka sto trzydzieści cztery E P, a do zgrabiania wykorzystam Zetora Majora. Poza odcinkiem byłem w Włoszech i w Japonii. Yy, sprzedałem we Włoszech pomarańcze, a w Japonii wiśnie, więc mam całkiem sporo pieniędzy. A i też poza odcinkiem posiałem tutaj trawę, więc mam gdzie kosić teraz. Ok, włączam, opuszczam i jedziemy. Pierwszy raz robię tutaj, pierwszy raz będę korzystał z tutaj tej kosiarki, czy tamtej zgrabiarki, bo ja już tutaj kosiłem w Pure Farmingu trawę, ale to było pokosówką, ale tak, żeby kosić kosiarką, no to jeszcze, jeszcze nie robiłem takiej akcji, żeby kosiarką kosić, tylko pokosówką. Też w następnym odcinku raczej będę robić owijanie, ale to nie wszystkie te bele będę owijać, co tutaj będą na tym polu, tylko część. Ja tutaj trochę pokoszę, a później yy, zatrudnię pracownika i zajmę się zgrabianiem, bo no, to pole jest naprawdę całkiem spore jak na taką, taką kosiarkę, więc no strasznie by mi to dużo zajęło, jakbym miał to wszystko na odcinku kosić. Ale nie no, trochę sobie kosimy.
No i w sumie pierwszy raz tak na odcinku przetestuję tego Zetora Majora. Bo za bardzo go w sumie jeszcze nie pokazywałem. Za bardzo go tak nie testowałem jeszcze na odcinku, więc przetestuję się go. Teraz na odcinku, tak. Czas zgrabiania. Może też w następnym przy zbieraniu bel. Okej, dobra, to w sumie ja za niedługo tutaj zatrudnię pracownika i wsiądę już do tego mojego Zetora Majora. No ale ta kosiarka na początek, no to jest całkiem okej, jak ktoś zaczyna na przykład z hodowlą krów. No to ta kosiarka jest taka okej. Na początek może być okej. Na początek jest okej, ale później lepiej sobie kupić tą kokosówkę. Tylko że żeby ją kupić, to trzeba kupić najpierw D L C, bo ta kokosówka jest z D L C. Dobra, ja tutaj wykoszę poza polem, bo ten pracownik tego nie wykosi, więc ja tutaj wykoszę. I no i wsiądzie, wsiądę do, do tego Zetora.
Dobra, jeszcze tutaj trochę tego skoszę i zatrudnię tego pracownika. Później może jeszcze tutaj trochę dokoszę poza odcinkiem, bo... Dobra, włażę już do Zetora, bo to za długo mi zajmie. Tylko czekajcie, ja go tak ładnie w miarę odstawię. No i niech jedzie gościu. Będziesz jechać? Czy nie działasz? Nie działa, dobra. Na szczęście działa. No to wchodzę do Zetora. Włączamy tą zbiereczkę. No i opuszczamy. Chociaż ja w sumie trochę źle jadę. Kurczę, ja trochę źle jadę. Ja mógł... Trzeba było od tamtej strony zacząć. Nie, dobra już. Trudno. Teraz będę jechać. Co ten pracownik odwala? Aha, on będzie jakieś mijaczki teraz poprawiał. Chyba. Kurczę, co ten Zetor jak jakiś wolno jedzie? On nie powinien trochę szybciej jechać? Jakoś to tak wolno jedzie. Jakoś on wolno jedzie, tak mam wrażenie.
Jest też w Pure Farmingu y, taki inny Zetor Major. Y, taki trochę jakby starszy, bo y, ja tutaj mam tego. Oto, to jest ten Zetor, który ja mam. Zetor Major C L osiemdziesiąt, ma osiemdziesiąt koni. I jeszcze jest taki Zetor Major H S osiemdziesiąt, który ma siedemdziesiąt pięć procent. Kon, siedemdziesiąt pięć procent, co ja gadam? siedemdziesiąt pięć koni. Dobra, teraz owce będą miały spory zapas trawy. No i patrzcie, pojechał na... Dobra, to niech sobie jedzie jak chce. Ja tutaj to pozgrabiam. No a gościu mogłeś tu kosić, bo zaraz ja nie mam za bardzo co zgrabiać. A tam... To... Nawet nie... Jak w środku on zaczął... To jak ja bym zaczął tam zgrabiać, to by się jakiś bajzel zrobił. Ajajaj. Ajajaj. No to chyba... Zaraz się skończy moja akcja ze zgrabianiem. Też pierwszy raz będę w następnym odcinku belować. Bo no jeszcze nie, nie belowałem tutaj na odcinku. Bardzo. Patrzcie, jak śmiga. Ale on ma podniesioną kosiarkę, to co, co ty robisz? No nie wiem, co on tam odwala ten pracownik. Coś niestety chyba niedobrego, ale...
Zaraz pojadę tutaj zobaczę, co on tam robi. Co ten pracownik tutaj kombinuje? Co ty robisz? Czemu ty z podniesioną kosiarką zasuwasz tu? Zaraz to zobaczymy, co on tu będzie robić. Skontroluję go tu. No dobra, chyba będzie teraz jechać, nie? Będziesz jechać? Czy nie za bardzo? No dobra, chyba będzie jechać teraz. Okej, no to dobrze. W ogóle jeszcze bym zobaczył, co się dzieje na Montanie. I obora. Krowy są gotowe do sprzedania. Za cztery dni mi zdechną. Dobra, to zdążę. Króliki mi zdechną za jeden dzień. Dobra, też zdążę. Chlewnia sześć dni raczej też zdążę. Mm, na Montanę wrócić. Zanim mi tam te zwierzęta pozdychają. Bo ja bym te krowy na przykład... Czy te, czy te króliki, ja bym je tutaj... No to takie jest trochę słabe, nie? Że ja nie mogę... No jest sprzedać zwierząt. Szkoda, że ja nie mogę sprzedać tych królików, co są na Montanie. I mnie tu sprzedał, no. Ale to się liczy tylko to, co mam tutaj, na tej mapce. A na tej mapce nie mam królików, więc... To tak. Dobra. Ja może bym teraz... A, dobra, no mogę wyjść spokojnie. I w ogóle będę korzystał w następnym odcinku z tej owijarki. Bo są dwie tutaj w tym Pure Farmingu i jedna jest właśnie taka, na którą trzeba samemu turem ładować. I jest jeszcze druga, taka, która samo, sama sobie może załadować belę, więc z tamtej owijarki, tamtą co sama może sobie ładować, no to, to mam ją na Montanie, więc o jeden procent mają przygotowane jedzenie, no to trzeba będzie mi na pewno zrobić, jak już będę miał tą trawę i kiszonkę. Yy, tamtą, co sama sobie ładuję, mam na Montanie, więc yy, też z niej sobie skorzystam. Na pewno z niej skorzystam. Jak mi się kiszonka skończy tam na Montanie u krów, to na pewno z niej skorzystam na odcinku sobie. Dobra. W sumie ja im kupię trochę tej paszy, bo nawet jak mi ta kiszonka, ona będzie musiała mi sfermentować, więc Wezmę po prostu im kupię na razie tą kupną paszę. Bo i tak im nie zrobię na razie tej swojej, bo ta kiszonka będzie musiała mi sfermentować, którą. Więc... Dobra. Dobra, to może wróćmy do traktora, zobaczmy, co ten pracownik teraz zrobi. Jeździ. Czasami to trzeba go po prostu kontrolować, bo nie, nie wiadomo, co on będzie dbał. O i ty. Ja się pytam, gdzie jest trawa tutaj? O i tu. Co jest? Zabrał sobie trawę. Ukradł. Ty. Gdzie jest trawa? Tutaj. Bo skoszona jest, ale nie widać jej. Gdzie jest taki opokosik? A ty. Bo ci pracownicy czasami... Mam wrażenie, że oni kradną... Yy... Ci pracownicy to takie złodzieje są trochę niestety. Na przykład czasami widziałem, że słomę umią... Na przykład włączymy, żeby zostawić słomę. Na przykład czasami widziałem, żeby, że one słomę, że ci pracownicy słomę kradną. Albo że na przykład włączy się im sieczkarnię, to oni sobie tą sieczkarnię w kombajnie wyłączają. I, no i, wylat, no i wyłączają sobie tą sieczkarnię i wylatuje słoma. I my już tej słomy nie potrzebujemy, a włączyliśmy tam w kombajnie przed zatrudnieniem pracownika, że, żeby ścinać tą słomę, to, on, to ten pracownik ją nam wyłączy. I to takie, no nie wiem co jest, coś jest chyba nie tak z tymi pracownikami, ale trudno. No i kurczę, no i wyparowała mi ta trawa tutaj. Ale dobra, już tyle. Okej, słuchajcie, więc chyba w tym odcinku to już będzie tyle, bo no ten, no toż tutaj mógłbym zrobić, ale dobra, w tym odcinku to już będzie tyle. Następnym zajmę się, no, następnym zajmę się belowaniem i zbieraniem, belowaniem i owijaniem. No i też sobie troszeczkę tych bel zbierzemy tutaj z pola. Więc, ale to w następnym odcinku, więc w tym to już tyle. Dzięki za oglądanie i czekajcie na następny. Cześć!